Robię sałatkę jarzynową na dzisiejszą imprezę, która odbędzie się u mojej koleżanki. I impreza będzie z okazji Nowego Roku. A ja chciałam Wam coś pokazać. Oczywiście.
Ja oczywiście też chciałam wam coś pokazać. To jest pan Korniszon.
To jest moje pogotowie ratunkowe. Ten olejek oregano dostałam od bioenergoterapeuty mojego taty. Te olejki eteryczne mają w sobie bardzo duże, duże i zbawienne właściwości w czasie choroby.
Muszę kroić pana Korniszona.
Ja chorowałam, oczywiście miałam problemy tutaj z zatokami i z migdałkami.
Z zatokami.
I on powiedział, że mam zrobić coś takiego.
Ja wam teraz wykorzystam sytuację i powiem, że musiałam pokroić pana Korniszona. Tak mi jest ciężko z, z tym faktem.
Przechowywać w miejscu niedostępnym dla dzieci, bo on jest bardzo żrący. I teraz tak, robię troszeczkę tego olejku. To ma taki bardzo specyficzny zapach. On powiedział, że najlepiej to zrobić coś takiego.
Gdzie to można kupić?
Trzy krople najlepiej do gardła. Na początek jedna kropelka. To jest taki ostateczny mm, sposób na leczenie.
A teraz ja wam powiem, jak ja się leczę. Zaczekajcie. <laughs> Wystarczy wyciąć taką tutaj dziurkę i tak. O! I tak wtedy fajnie rozmasuje ci gardło.
No właśnie. Tym się różnimy z Oliwką dużo. Jeśli chcecie coś takiego, to można to zamówić na internecie.
A to...
Bio House dwadzieścia cztery. Oni wysyłają z taką kartką, której ja nie mam, zgubiłam. I piszę właśnie, co trzeba zrobić, jak, ile kropli, że nie za dużo. Tam są później...
Mój lek jest lepszy, bo możecie go kupić w Biedronce, w Auchan, wszędzie.
A ty ty kierujesz?
Mówiłem, że tato będzie kierował. A Krystian, nie no, gdzie tato?
No. Nie, nie, jakoś nie mam ochoty, nie wiem. Ta wsywka?
Czym starszy człowiek, tym mniej pije. Zmieniam się i upodabniam do mojej mamy i robię się jak kuleczka.
Tu najbardziej widać to.
Mhm.
To ci widać? I to.
Czyli operacja plastyczna się szykuje.
Naciągnąć tak nie spulchnić tak. Takie biodra były szerokie.
Nie chcę się starzeć.
Coś. Cześć,
Jędruś obsługuje.
Szybciutka, szybciutka.
Nie możesz jej złapać?
Chodź tu, mycha. Ja tak nie umiem. Chociaż trochę. I bawimy się.
Dawaj! Dziewięć, siedem,
Trzy, osiem!
trzy, dwa! Uhu. Jeszcze chwilę.
Teraz, teraz, teraz.
Nie, nie! Nie! Nie!
Jedenaście.
Nie ma celować.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Udało się. <laughs>
Ale jesteś sprytny!
Udało się.
Jakie gwieździste niebo ładne.
No, śliczne. Takie na marzenia, trzeba sobie jakieś marzenie pomyśleć.
Aha.
Fajne to masz.
Zobacz. Wow, coraz wyżej. Macie na...
Wii! Bo to są efekty specjalne, głosowe. Wii! Puu. Puu. No ładne.
Ale nie wszystko, że nie można.
W ręce, no.
O, dobrze, to było dobre, to było dobre.
Patrzcie na to.
Oliwka, to było dobre, to mi się...
Jeden od drugiego się dotyka i one się...
Jak ona ty, jakie ona ma
Daj mi, dajcie mi jedno.
Poczekaj, ja ci chcę zapalić.
ruchy ta Oliwka.
Nie, no wszystkie nie. Dajcie mi.
Dobra, macie zapalniczkę.
Tam jest zapalniczka moja mama.
Uwaga.
Dajcie ci zapalniczkę.
Ogień. Zeusie.
Nie.
Jej!
No, i one wtedy szybko się przypalają.
A to dwie zapalam.
A pani tak dwie ręce wziąć i...
Trzeci zamiast...
Nie, to się tu nie zapali, bo to kwiat.
Szczęście odnajdą.
O, tak, Oliwka, bardzo ładnie.
<laughs>
<laughs>
Gaśnie. Trzeba podpalać.
Ola, ogień.
Mówiłyśmy.
Ojej, fajnie, fajnie. To one są fajne, te malutkie.
Nie, spokojnie już, tak, na, tylko na dwunastą mieli trochę tych.
No nie?
Słuchaj, patrz.
Tak, już cisza, widziałam.
A my mamy.
A my i po dwunastej.
Wow, wow, wow.
Tańcz, ładnie jak wąż. Jak w cyrku.
Ale dziewczyny fajne mamy tu.
To prawda.
Boskie jesteśmy, ganciary boskie.
Niech się spełnią wszystkie nasze marzenia. Tylko te dobre marzenia.
Nasze!
Dobre, bardzo dobre.
Tylko te dobre, te takie płynące serduszka.
Uhu. Serca.
Ratujcie ogniem!
Proszę bardzo. Wow, trzy od razu.
Zapali się chociaż jedna?
Uh.
Jest! Jest!
Oliwia. Nie, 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 wróć się, Julu. Ale na nóżkami do tyłu.
Flashlight. O. Dobrze.
No już się popsuło.
Ej, no ale nie, bo to jest ten, już się roz ten.
Nie.
Zapalniczki trzeba.
Ale na ten, a ona mówi, Boże, jakie fajne, a ta dziewczyna mówi,
Zgasło. No jest, przenoszę i, zga i gaśnie.
wielkie odpalały. One są spożyte.